dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Achernariańska. Genedawia. Miasto Szkarłatiejsk. Żebyście wiedzieli, kto to w ogóle mówi i pisze, to się przedstawię. Dimitar Raskow-Gostwin. Jestem Genedawianinem. Wiek w sumie nie jest ważny, z powodów, które podam wam później, ale powiem, że dwadzieścia trzy lata już na karku są. Z wzrostem nie ma rewelacji. Metr siedemdziesiąt cztery przecinek dwa centymetra bez kapelusza czy obcasów. Pewnie teraz schodzą wam po głowie pytania. Jaka ziemia achernariańska? Jaki genedawianin? Co to znaczy achernarianin? Spieszę z tłumaczeniem. Ziemia achernariańska to alternatywna wersja Ziemi, nazwana ze względu na obecną na niej rasę ludzi, zwanych Achernarianami. To, co możecie wiedzieć lub nie wiedzieć, to to, że Achernarian od zwykłych ludzi wyróżnia nieśmiertelność warunkowa. Dlaczego warunkowa? Bo nie umieramy ze starości. Tak długo jak możemy cokolwiek zjeść czy pić, tak długo przy-, pozostajemy przy życiu. Poza tym nasze ciała naturalnie zmieniają się do dwudziestego pierwszego roku życia. Potem to już nasza sprawa, co z nimi robimy. Możemy je modyfikować na różne sposoby, na przykład dowolnie zwiększać lub zmniejszać swój wzrost za pomocą hormonów wzrostu, a także stylizować włosy, które również pozostają solidne po każdej zmianie ułożenia. Achernarianie są osobną rasą ludzi, ale istnieją różne narodowości państwa achernariańskie. Są na tyle zaawansowani, że mają własne języki. Choć jak teraz na to patrzę, to są to bardziej mieszanki istniejących ludzkich języków. Narodowości są następujące. Mintawianie, Genedawianie, Danrowianie, Latawianie, Gradianie, Javelindrianie, Norgazjanie, Kryształnicjanie, Lukratwianie, Weganowie, Glebnicjanie, Zestawińcy i Czarnadwianie. W sumie trzynaście. Każdy naród ma genetycznie uwarunkowane odporności na czynniki zewnętrzne bądź wewnętrzne. Zacznijmy po kolei. Pomijając fakt, że Mintawianie są drugim co do wysokości narodem achernariańskim, wszyscy oni posiadają wrodzoną odporność na negatywne skutki grawitacji, ciśnienia, przeciążenia, masy, ciężaru, przyspieszenia i tak dalej, co jest możliwe dzięki niewielkiej części entropijnych cząsteczek Achernara obecnych w organizmie. Mimo że jest to najniższy naród achernariański, achernariański pod względem średniego wzrostu, wszyscy Genedawianie mają wrodzoną odporność na większość form zewnętrznych uszkodzeń ciała, dzięki niewielkiej części skondensowanych cząsteczek Achernara. Oprócz tego, że Danrowianie są najwyższym narodem achernariańskim, to dzięki niewielkiej części wzbogaconych cząsteczek Achernara wykazują również wrodzoną odporność na większość powszechnych chorób. Poza tym, że Latawianie są trzecim do wzrostu narodem achernariańskim, posiadają wrodzoną, rozwiniętą czy też wzmocnioną psychikę, co czyni ich wszystkich bardzo odpornymi na obelgi, załamania nerwowe, wybuchy złości, ataki paniki i inne wyzwania psychiczne. A to wszystko dzięki maleńkiej porcji zubożałych cząsteczek Achernara.
Poza tym, że Gradianie są drugim najniższym narodem achernariańskim, posiadają oni również wrodzony, wrodzoną zwiększoną odporność termiczną, co pozwala im wytrzymać niektóre z najbardziej ekstremalnych warunków pogodowych, co jest możliwe przy niewielkiej ilości rozrzedzonych cząsteczek Achernara. Mówiąc o cząsteczkach Achernara, mam na myśli cząsteczki rzeczywiście istniejącej gwiazdy Achernar. Nazwa tej ziemi więc pochodzi od tego, że ludzie z tej ziemi zostali poddani działaniu tej gwiazdy. Te cząsteczki są też źródłem nieśmiertelności warunkowej Achernarian. Javelindrianie mają zwiększone umiejętności walki bronią białą wraz z odpornością na obrażenia od broni, od broni białej. Norgazjanie potrafią oddychać większą ilością gazów niż tylko powietrzem. Tyle wiadomo. Kryształnicjanie... Hmm, powiedzmy, że po prostu są bardziej odporni na brud niż zwykli ludzie. O, o Lukratwianach wiem tylko tyle, że nieśmiertelni są dopóty, dopóki mają słodyczy pod dostatkiem. Weganowie, nie mylić z weganami do chuja, nieśmiertelni są tak długo, jak mają jadalne rośliny pod ręką. Glebnicjanie pozostają nieśmiertelni tak długo, jak mają dostęp do surowców naturalnych. Zestawińcy nieśmiertelni są tak długo, jak posiadają wszystkie zmysły. Czarnodwianie praktykują alchemię, a czasami nawet taumaturgię, czytaj magię bądź cudotwórstwo, przy czym ich nieśmiertelność jest pielęgnowana za pomocą transmutacji. Potrafią też żywić się czystą energią. Teraz sprawa języków. Język Mintawian to, moim zdaniem, dość amatorska plątanina języka polskiego z rosyjskim. Dość prosty do nauki, ale dobry chyba tylko do komunikowania się między sobą. Genedawiański to coś pomiędzy rosyjskim, serbskim i ukraińskim. Danrowiański to mieszanka japońskiego, języków słowiańskich i angielskiego, czasem brytyjskiego, innym razem amerykańskiego. Nawet ciekawe połączenie. Latawiański to tak, to tak naprawdę rosyjsko-angielskie kombo, ale i tak angielski zwykły dominuje. Gradański to połączenie polsko-węgierskie. Zastawiński to polski o udziwnionej interpunkcji i wymowie. Czarnodwiański to łacina z silnymi wpływami języków słowiańskich. Chciałbym coś więcej powiedzieć o językach Javelindrian, Norgazjan, Kryształnicjan, Lukratwian, Weganów i Glebnicjan, poza tym, poza tym, że nie wiem, poza tym, że wiem o ich istnieniu, ale nigdy nie słyszałem ani nie widziałem nikogo mówiącego w tych językach. Jedyne co o tamtych wiem to to, że zastawińcy razem z Czarnodwianami walczą z Lukratwianami i resztą. Javelindrianie, Norgazjanie i Kryształnicjanie mają kolokwialnie mówiąc wyjebane na resztę świata, w którym żyją i w sumie na spółę razem z nami. Ba, <laughs> mają wysrane na nas i na nasze losy na takim poziomie, że kontaktują się tylko między sobą. Dopóki nie jesteś jednym z nich, to nie licz na żaden kontakt obustronny. Dobra, skoro już właściwie objaśniłem wam podstawy, jeżeli chodzi o rasę Achernarian, to teraz opowiem o sobie oraz o innych Achernar- Achernarianach, których, spod- których poznałem. Na początek o mnie.
Jako rodowity Genedawianin, mieszkaniec Szkarłatiejska, trzeciego najzimniejszego miasta w Genedawii, zaraz po Gradawie i Kurile, musiałem wraz z rodziną wiecznie walczyć o utrzymanie ciepła, a za, co za tym idzie utrzymanie się przy życiu. Genedawia rozciąga się praktycznie na całej powierzchni Morza Barentsa, zahaczając trochę o Morze Karskie. Z tego powodu jest praktycznie zawsze i wszędzie w chuj zimno. Z tego też powodu na terenie całego państwa zimna woda jest zupełnie darmowa. W Genedawii ciepła woda jest wręcz wyznacznikiem wysokiego statusu społecznego, do tego stopnia, że jak ktoś w mojej rodzinie mógł sobie pozwolić na kąpiel z bąbelkami, to aż się kurwa zdjęcia strzelał na pamiątkę. Takie to było rzadkie. Przez praktycznie całe dzieciństwo musiałem pić tylko gorące napoje, bo się bałem jak głupi, że jak się ledwie kurwa zimnej wody napiję, to zamarznę na śmierć. W Genedawii śnieg nigdy nie znika. Topnieje, ale nigdy w pełni nie znika. No bo arktyczny klimat północnej półkuli robi swoje, a nikt nie ma ani czasu, ani chęci tego odśnieżać. Na odwilż też nie ma co liczyć. Zima w Genedawii urosła już do rangi żartu, gdyż jak to się w moich kręgach mówi, co robią Genedawianie na wiosnę? Czekają! X D D D D D D D. Moja edukacja przebiegła, przebiegła dość chaotycznie. A to dlatego, a to dlatego, że co klasy mnie przypisywali. Nie ze względu na moje zachowanie, tylko na zachowanie moich kolegów. Moi starzy byli mega dziwni. Tak jak moje, na moje zachowanie mieli totalnie wyjebane, a przynajmniej tak długo jak w domu nic nie rozpierdoliłem, tak zachowanie moich kolegów brali szczególnie pod uwagę. Wystarczyło, że koledzy raz mnie pobili, a mamę i tatę od razu. Ty się nie możesz z takimi bandytami zadawać, dur! No kurwa dramat. A potem mi wypominali non-stop, że jestem wielce kurwa nieprzygotowany. Hmm, no pomyślmy, jak mogę być nieprzygotowany? Przecież po każdej najmniejszej bójce, jakiej miałem, to przypisywali mnie do innej szkoły. Przez co miałem mętlik w głowie i nie miałem okazji nikogo bliżej poznać, ani niczego się solidnie nauczyć. No gdzie tu problem? Ech, do dzisiaj się zastanawiam, czy moi starzy byli tak głupi, czy tak złośliwi. Ale dobra, tyle o mojej edukacji, bo po chuj mi była ta szkoła przy takich warunkach. Ja się potrafię kurwa z YouTube'a więcej nauczyć, oglądając jeden losowy filmik, niż przez cały tydzień popierdalania do Lizbazy. Jeżeli teraz myślicie o wszelakich tutorialach nagrywanych przez hinduskich randomów, to trafiliście w punkt. Chociaż nawet z tymi filmikami było trudno, bo nie każdy miał napisy, a ja, genetycznie uwarunkowany prymityw i debil, nie umiem zbytnio w języki obce, więc napisów szukałem bardziej wkurwiony niż mój stary swojej wódki. Po tym jak mu ją schowałem, chowałem z jednej strony dla żartów, a z drugiej strony miałem już dosyć jego pijaństwa, bo w domu gdzie, gdzie i tak się nie przelewało, to on przepijał. Po całym mieszkaniu. Odbiegając trochę od tematu, powiem coś o swojej fryzurze. Moi rodzice, w przeciwieństwie do rodziców większości znajomych, nie mieli prob- nigdy problemu z zapuszczaniem przeze mnie włosów, więc nie chodzili ze mną do fryzjera, ani wysyłali mnie tam. Ogólnie mogłem mieć włosy takie, jakie chciałem.
Mimo tego sam sobie je przycinałem, kiedy tylko zaczęły włazić mi do oczu, nosa czy ust. Gdy już sięgałem mi za szyję, to przez chwilę nie wiedziałem, co z nimi zrobić. Na szczęście tak się złożyło, że polubiłem zespół Three Days Grace, bo to jeden z niewielu zespołów, które mnie, nie będę tutaj czarował, momentami mentalnego zjeba, potrafi przekonać do głębszego myślenia, przede wszystkim o mojej własnej egzystencji. Do zmiany fryzury namówił mnie wygląd wcześniejszego wokalisty, Adama Gontiera. Miałem wystarczająco długie włosy, żeby się do niego upodobnić, więc gdy tylko dostałem wypłatę z pierwszej pracy w magazynie, od razu wybrałem się do najlepszego fryzjera w Szkarłatiejsku w celu wystylizowania ich w odpowiedni sposób. Wyszło odrobinę gorzej, krócej niż chciałem, ale jak na moje standardy to mi wystarczyło. Dla mnie liczyło się to, żeby ludzie nie patrzyli na mnie z obrzydzeniem. Dziewczyny też zaczęły do mnie podbijać, ale nie zwracałem na to jakoś bardziej uwagi. Będąc kompletnie szczery, nie jestem typem romantyka. Potrafię mieć jakieś tam głębsze przemyślenia o swoim, w większości, nudnym i powtarzalnym życiu, ale nie potrafiłbym się odnaleźć w długotrwałym, stabilnym związku. To nie jest tak, czy jestem gejem czy coś. Owszem, jarają i podniecają mnie dziewczyny i kobiety, ale niestety, jak to u prymitywów bywa, bardziej w sposób cielesny niż duchowy. Nie znaczy to jednak, że w ogóle nie doceniam osobowości u płci przeciwnej. Doceniam kobiecą empatię, solidarność oraz zazdroszczę nieprzewidywalności, a więc, drogie panie, czujcie się uhonorowane. Jestem wierzący, ale nie w taki sposób, jaki możecie myśleć. Nie modlę się ani nie chodzę do kościoła. Wierzę w ten sposób, że cokolwiek chujowego bym nie robił, przykładowo dymał żulicę, to zawsze mówię sobie w myślach, mm, niby teraz grzeszę, ale w sumie wyjebane, przecież Chrystek mi wybaczy. Skoro Kolo był w stanie kopywać chleb, ryby, wskrzeszać, zalać planetę, a nawet zmartwychwstać po przybiciu do krzyża, no to myślę, że takie pomniejsze chujstwo będzie w stanie mi wybaczyć. Raz na jakiś czas jakiś mi pseudokatol zagrozi, że Bóg nie będzie zadowolony z twojego zachowania, dur! Ale mam to prawie kompletnie wyjebane, bo wychodzę z prostego założenia, że wcześniej wyrabiałem dużo gorszy szajs i jakoś nigdy nie doświadczyłem gniewu Syna Bożego. Poza tym kolejnym powodem, dla którego miałem wyjebane, było to, że ludzie, którzy mi takie farmazony pierdolili nad uchem, sami zachowywali się dużo gorzej, więc moim zdaniem, jeżeli już sam Bóg miałby się na kogoś wkurwiać, to, to prędzej skupiłby się na nich niż na mnie. dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Henariańska. Genedawia. Miasto Gradawa. Okej, należy wam się małe wyjaśnienie na długo zakończenia mojej poprzedniej myśli. I czemu nie było mnie dwa dni. Prawda jest taka, że wtedy przy pisaniu poczułem się mega senny i uznałem, że po prostu czas już, czas już skończyć, bo była jebana druga nad ranem i musiałem kłaść się spać, żeby wstać w miarę wcześnie, bo miałem pewne ważne rzeczy do zrobienia. Idąc tym krokiem, ostatnim, ostatkiem sił dokończyłem posta na mracznojnet kropka g v, wylogowałem się i wyłączyłem laptopa, którego wykupiłem od kogoś z rodziny za blisko piętnaście rubli białoruskich, czyli gdzieś, czyli gdzieś blisko dwadzieścia pięć Polish Golda, o ile dobrze pamiętam, to na cytrynówkę by starczyło. Schowałem do plecaka, po czym zwinąłem się w śpiwór, podłączyłem telefon do ładowania, nastawiłem budzik na siódmą trzydzieści i zasnąłem.
Ech, jeszcze tego o mnie nie wiecie, ale ja tak naprawdę nie mam stałego miejsca zamieszkania, którego mi brakuje od, od pięciu lat, kiedy zacząłem żyć na swoim. W miarę regularnie podróżuję po Genedawii i wynajmuję nocleg na losową, wcześniej ustaloną przez siebie liczbę dni, zwykle trzy lub cały tydzień, i piszę, jak tam jest. Jeśli mam taką możliwość, to dorzucam zdjęcie i film jako dowód na jakość danego miejsca. Niestety większości władz nie podoba się moja praca, gdyż najpewniej uważają, że zarabiam zbyt dużo i zbyt łatwo, a takie coś zwykle podchodzi pod złodziejstwo. Chuja tam. Z tego co zarabiam ledwo starcza mi na porządne śniadanie, o obiedzie, lunchu i innych formach posiłku nie wspominając. Doszło do tego, że kiedy rozbierałem się przed laskami na chacie, to myślały, że z Auschwitz spierdoliłem. No beka w chuj. Aha, dla tych z was, którzy nie wiedzą, czym jest zapomnia- wspomniany przeze mnie wcześniej portal. Spieszę z tłumaczeniem. Mracznoynet G V to taki dark webowy portal pozwalający zwykłym szarym obywatelom państw achernariańskich komunikować się i wypowiadać na tematy, o których wielu polityków wolałoby nie słyszeć. Głównie z takiego powodu, że wtedy ich słabostki i śmierdzące sprawy wyszłyby na światło dzienne. Jego twórcą jest danrowiańsko-genedawiański haker Ritsukin Hakarai Kushkariew, szerzej znany w tak zwanym podziemiu jako Wraith, widmo. Pseudonim ten przyjął dlatego, że potrafi ukrywać się przed wszelkiej maści urzędasami. Pewnie się zastanawiacie, czemu podaję jego pełne imię i nazwisko w tym poście. Powód jest prosty. Strona ma bardzo rygorystyczny test członkowski, który jest obowiązkowy do wykonania. Sprawdza się w nim na podstawie dość szczegółowych pytań, czy nie jest się osobowością rządową. Jeżeli osoba przejdzie test pomyślnie, jest w stanie dołączyć. Strona potrafi wykryć działalność rządowych hakerów, którzy mogą próbować obejść zabezpieczenia, a gdy to się stanie, że urządzenie delikwenta albo przechodzi tak zwany Vampiric Reset, Vampiric Reset, wszystkie dane zostają wymazane z urządzenia i wędrują do Wraitha, crashuje się, zawiesza, samoistnie wyłącza, a czasami nawet przegrzewa dysk, siejąc totalny chaos i panikę u urzędasów. Miejcie jednak na uwadze fakt, że to, co powiedziałem, nie oznacza wcale, że wiem, jak to dokładnie działa. Z tych powodów Hakarai jest rozpoznawalny, ale tylko dla zwykłych szarych ludzi lub, jak to się zapewne teraz mówi, anonów. Przez to, jak działa mroczna sieć, często nazywana jest wylęgarnią cichych slash tajemniczych wielbicieli. Ech, szkoda, że głównym powodem wzajemnego szacunku i miłości między użytkownikami tego, tego forum jest najczęściej wspólny, niewygodny wróg. Pozytywnym aspektem jest to, że nawet po pokonaniu owego wroga przyjaźń nie wygasa, a przynajmniej jeśli już to bardzo rzadko. dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Achernariańska. Genedawia, miasto Gradawa. Postanowiłem, że będę pisał trochę rzadziej, bo moje życie nie jest na tyle ciekawe, żeby mówić o nim codziennie. Ostatnio, a dokładniej dwudziestego czwartego kwietnia, chillowałem sobie na nowo w wynajętym mieszkaniu, kiedy usłyszałem pukanie do drzwi. Zszedłem więc na dół, aby przywitać się z potencjalnym gościem. Zawitał do mnie dość interesujący gość. Przedstawił się jako Gasper Sabrav Nōktár. Był nieco wyższy ode mnie, jakieś metr siedemdziesiąt siedem wzrostu i włosy średniej długości, sięgające poniżej linii ust. Z tyłu było odrobinę dłuższe.
Oficjalnie był Danrowianinem, ale zdradził mi, że ma polskie korzenie. Koleś naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Kiedy się przywitał i zaczął nawijać, z miejsca zauważyłem, że angielski to jego język ojczysty. Dodatkowo potrafił zmieszać akcenty, czy to brytyjski, amerykański, czy nawet rosyjski. Jakież było moje zdziwienie, kiedy odezwał się w języku polskim. Posłuchaj mnie, Raskow. Rozumiem twoją sytuację życiową i przychodzę z chęcią pomocy. Jest tylko jeden warunek. Aby móc udzielić ci pomocy, muszę otrzymać twoją zgodę. Pytam się więc ciebie, mój genedawiański brachu, czy wyrażasz zgodę na udzielenie ci pomocy przeze mnie? Złożył mi propozycję. Okej, brzmi fajnie. A co mnie czeka na miejscu? Zapytałem zaciekawiony. Chcesz mieć stałe mieszkanie? Zapytał mnie. Aż mi się kurwa brwi same podniosły. Mów dalej, odpowiedziałem zachęcony. Stałe mieszkanie, a do tego dobre dzienne wyżywienie, ciepłe łoże i... no nie wiem, co byś jeszcze chciał, dodał pytająco. Ja tak się podrapałem po czole z zamyślenia, a w głowie bajzel, a w głowie bajzel większy niż zwykle, bo jak się jakaś, bo się jakaś zmiana nagła w moim nudnym życiu dzieje. W końcu się zebrałem na odwagę i wyartykułowałem jedyną myśl, którą udało mi się w moim dotychczas dość ciasnym, niemal, niemal pustym łbie nawinąć. A jest usługa, że jak raz zapłacę, to dolewam i dopijam ile chcę? Tak, to jest wliczone w wyżywienie, odpowiedział. Więc jaka jest twoja decyzja? Wchodzisz w to? Dodał, wyciągając rękę w geście przyjaźni. Hmm, w sumie nic mnie tu nie trzyma, więc spoko, biorę w ciemno. Odpowiedziałem, uznając ofertę Gaspera, po czym wręczyliśmy sobie męski uścisk solidarności. Ech, nie wiem, jak się wyrobię z miesięczną zapłatą na pokój, za pokój, ale chuj. Jak mogę mieszkać na stałe, to git. Na to Gasper zaśmiał się i pokulał przez chwilę po, po, po podłodze. Po chwili w końcu wstał. <laughs> Jaka kurwa miesięczna zapłata? Ty mi zapłacisz tylko raz przy wejściu, powiedział. A to spoko. Mam się przygotować, ogolić, obstrzyc? Zapytałem dla pewności. Fryzurę zostaw w spokoju. Spakuj się tylko i weź to, na czym się naprawdę zależy i spierdalamy z tego kurwidołka. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Achernariańska. Genedawia. Miasto Morwińsk. Ponad półtora dnia zajęło nam potajemne przekroczenie zachodniej granicy genedawiańskiej. Pomógł nam Kakusatsu Jersilow Ketlew, psychopata z Zanrowi, który podawał się za handlarza informacji. Był od nas dużo wyższy, solidne sto dziewięćdziesiąt dwa przecinek sześć centymetra wzrostu. Pamiętam, bo Gasper sam był zaskoczony i się gościa zapytał. Za chuje nie wiem jak, ale załatwił nam taki transport, że nikt nas nie szukał. Z drugiej strony to daje dość chujowy obraz Genedawii jako państwa, które pomimo i tak swego marnego zaludnienia, które z perspektywy osób może wydawać się ponadprzeciętne, bo wynosi jakieś sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt milionów, nie daje pra- prawie najmniejszego jebania o zaginionych, zamordowanych czy nawet samobójców. No chyba że są to pilnie poszukiwani bandyci, których prawie jedynym przestępstwem jest kradzież w desperacji.
Może się nie zapoznawałem zbytnio z kodeksem prawnym Genedawii, ale żyję w tym kraju, a zarazem na tym świecie na tyle długo, żeby móc pełnoprawnie stwierdzić, że jest on przynajmniej odrobinę zbyt surowy. Mam wrażenie, że te kurwa pożal się Boże prawa ktoś ustawiał tak, żeby wyeliminować pro-, pro-, problem patologii. Tak, wyeliminować, nie rozwiązać. Niektórzy tak się boją genedawiańskiej służby porządkowej, że w akcie paniki skaczą z bloków, wykrwawiają się, przedawkowują leki nasenne, a nawet na własnych dzieciach eutanazję odjebują, bo to wszystko jest, z ich perspektywy, dużo lepsze niż bycie skatowanym, spałowanym i brutalnie sk-, skarconym przez G S P. To się musi skończyć. Prędzej czy później, ale musi. Wracając na tor. Okazało się, że Gasper ma niezłe kontakty na boku. Tam spotkaliśmy Giniuri, Giniuriego Balatowa Kriojem Brioniewa, sędziwego kapitana tankowca Dolgatus. Był bardzo dumny ze swojej jednostki. Dodatkowo do swojego mundura zawsze nosił przy pasie katanę, jako swoją broń osobistą. Może Balatow to starzec, ale jego wiek, nieco ponad siedemdziesiąt lat, nie pamiętam dokładnie, wydaje się w ogóle nie, w-, nie wpływać na jego szermierskie umiejętności. Jestem tym na tyle zafascynowany, że czekam na potwierdzenie tych przypuszczeń o przyszłości. Tych przypuszczeń w przyszłości, o ile oczywiście tego dożyję. W każdym razie Gasper skołował od Krioembrioniewa transport prywatnym pontonem i to w miejscu najmniej pilnowanym przez Straż Przybrzeżną. Koleś wie, jak się chować, pomyślałem sobie, podziwiając pomysłowość mojego nowego, tajemniczego znajomego. Ciekawe, co będzie dalej. dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Henariańska, Morze Grenlandzkie, okolice Svalbardu. Po dwóch dniach rejsu po lodowatych wodach północnej półkuli, półkuli na jebanym pontonie znalazłem się w czymś nazwanym kryjówką lodowcowych. Wysoce zaawansowana baza, schronisko arktyczne połączone z czymś w rodzaju ośrodka badawczego. Gdyby tego było mało, całość wygląda jak gigantyczny, nigdy nie topniejący lodowiec, aby nie wzbudzać podejrzeń miejscowych żeglarzy. Gasper zafundował mi coś w rodzaju dość przytulnej kawalerki, w której mógłbym mieszkać praktycznie za darmo. Praktycznie, ponieważ musiałem zapłacić tylko raz za znalezienie i przygotowanie pokoju. Nie pamiętam, ile to było rubli, ale gdybym miał liczyć na polskie złote, to starczyłoby na porządnego laptopa, czyli około dwa cztery tysiaki. Potem już mogłem robić tam co chciałem. Zdążyłem już rozpakować swoje rzeczy i ustawić się z moim kompem na stanowisku. Na początku miałem lekkie wątpliwości co do tego, czy mogę go permanentnie podłączyć do ładowania, ale Gasper zapewnił mnie, że nie ma strachu, bo on ma to ogarnięte. Tutaj za stałe źródło prądu służą jakieś dziwne fioletowe kryształy, które mają dosyć porząd-, które dają dosyć porządne źródło światła przy okazji. Gasper mówił mi, że to tempestyt, inaczej zwany ametystem V. Przegrzanie nie stanowią dużego problemu, ponownie dzięki kryształom, które tym razem nie są fioletowe, a jasno-niebieskie i generują zimowy chłód, aby utrzymać równowagę temperatury urządzeń elektrycznych. Tak jak tamte to tempestyt, kryształy żywiołu elektryczności, tak to był tak zwany niwistryt. Jasno-niebieskie kryształy żywiołu lodu bądź mrozu.
Jak dla mnie, niezła technomagia. Szkoda, że w Genedawii takiej nie ma. Nieco później dowiedziałem się o A M I, Animal Morphose Injection, oraz P M I, Plant Morphose Injection. Eksperymentalnych operacjach chirurgicznych, które polegają na dawaniu zwykłym ludziom bądź achernarianom cech specyficznych zwierząt, A M I bądź roślin, P M I. Przy okazji czyniąc z nich potencjalnych superżołnierzy i niemal, niemal jednoosobowe armie. Sam się takiej operacji poddałem, wybie-, wybierając swoją moją ulubioną roślinę, łoskotnicę pękającą, z łaciny Hura crepitans. To taki rodzaj drzewa, którego owoce przy dojrzewaniu gwałtownie wybuchają, wyrzuca-, wyrzucając na wszystkie strony swoje nasiona, które w tamtym momencie osiągają wręcz zabójczą prędkość siedemdziesięciu metrów na sekundę, odlatując na około czterdziestu pięciu metrów w dal. czterdzieści pięć metrów w dal. Po operacji za pomocą specjalnego na-, zawołania hurawin, moje ciało z-, obrastało tajemniczym pancerzem, kolczastym pancerzem, przypominającym korę łoskotnicy, a z dłoni byłem w stanie wyhodować owoce, które, którymi, które mogę zdalnie detonować, dopóki są umocnione na, swoi-, na swoistej organicznej żyłce. Dlaczego akurat mam takie, a nie inne zawołanie? Powód jest prosty. Kod, który aktywuje transformację cielesną, formuje się mieszka-, mieszając kawałek imienia bądź nazwiska pacjenta z częścią nazwy gatunkowej zwierzęcia bądź rośliny, którego cechy są mu jej implementowane poprzez operację. Mój kod to Hurawin. Fuzja nazwy Hura Crepitans z moim drugim nazwiskiem Gostwin. Proste, ale w moich oczach bardzo kreatywne i pomysłowe. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jest zajebiście. pierwszego maja dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Achernariańska. Morze Grenlandzkie. Okolice Svalbardu. Kryjówka lodowcowych. Wystarczyły mi niecałe trzy dni, aby w pełni się zaklimatyzować i co lepsze, nie stałem się pasożytem w oczach drugiego człowieka. Lub raczej w tym przypadku Achernarianina. Mam nadludzkie umiejętności zabójczej rośliny i jestem cieka-, jestem ciekaw, czym jeszcze życie bądź sam Gasper mnie zaskoczy. Jestem gotów żyć na nowo. Jestem gotów zaspokoić swój głód.